Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Rising Storm 2 Vietnam z modyfikacji Winter War. Ta modyfikacja modyfikuje grę, można powiedzieć, w 100%, zmienia ją całkowicie i wprowadza wiele ciekawych broni. Dwie z nich dzisiaj omówię: AWS-36 i SWT38 SWT-40, dlatego że SWT-40 powstaje w wyniku doświadczeń wyciągniętych właśnie z działań podczas wojny zimowej. Może zacznijmy od wcześniejszej konstrukcji. AWS-36 to jest broń zaprojektowana przez Siergieja Simonowa i ten konstruktor miał już wcześniej do czynienia z karabinem Fiodorowa i on próbował usunąć największą wadę karabinu Fiodorowa, czyli nietypowy nabój 6,5 mm. I on zastosował standardowy nabój 7,62 na 54 mm R i ten sam nabój stosowano w karabinie Mosin. To był standardowy nabój właśnie dla Związku Radzieckiego, jednak okazał się ten nabój dużo, dużo za mocny dla karabinu automatycznego, który wystrzeliwuje bardzo szybko dużą ilość pocisków. I niestety połączenie tak mocnego naboju z tak dużą szybkostrzelnością doprowadziło do tego, że strzelanie serią było wręcz bezsensowne, bezcelowe. Strzelanie samopowtarzalne sprawiało się nieco lepiej, najlepiej właśnie w Rising Stormie strzelać sobie samopowtarzalnie, mamy większą celność, jednak pomimo tego tak odrzut i celność była, można powiedzieć, przeciętna, pomimo nawet zastosowania hamulca wlotowego. Broń ta była średnio udana również z racji na słabą konstrukcję. Słaba konstrukcja dotyczyła magazynka i jego gniazda oraz dużej odległości pomiędzy gniazdem a komorą nabojową, więc niestety ta broń nie była zbyt udana. Działała ona na zasadzie odprowadzania gazów prochowych i mogła ona strzelać automatycznie lub samopowtarzalnie. Posiadała magazynek na 15 naboi, wymienny jednorzędowy i produkcja trwała od 1936 do 1940 roku. Wyprodukowano jedynie 65 800 egzemplarzy, więc nie było szansy na wyposażenie całej Armii Czerwonej w tą broń. Na dodatek jej jakość wykonania była dość niska. No trudno się dziwić, Związek Radziecki nie posiadał odpowiednich technologii, by produkować tak skomplikowane bronie jak broń samopowtarzalna. Trzeba tu zaznaczyć, że karabin powtarzalny niewątpliwie wbrew pozorom jest dużo, dużo prostszy niż karabin samopowtarzalny. I to, co się udało w Stanach Zjednoczonych w 1936 roku, nie udało się Związku Radzieckim. Dlatego też postanowiono rozpisać jakby kolejny przetarg, kolejny konkurs, tak to należy nazwać, na broń samopowtarzalną. I w tym konkursie wygrał Fiodor Tokariew. Broń, którą chciano uzyskać, miała być wyłącznie samopowtarzalna, nie miała być to broń automatyczna. I Fiodor Tokariew zaprojektował SWT SWT-38. Ta broń była, można powiedzieć, dość mocno testowana podczas wojny zimowej, dlatego powstała wersja SWT-40. Broń ta działała również na zasadzie odprowadzenia gazów prochowych i była to broń nieco bardziej udana. Do 1941 roku wyprodukowano ponad 1 milion egzemplarzy. Jednak nie wszystko jest tak kolorowe, jak się na pierwszy rzut oka wydaje, dlatego że no, często ta broń się zacinała. Ta broń miała po prostu wady i od 1942 roku, kiedy sytuacja się pogorszyła, zaczęto wracać bardzo, bardzo szybko do Mosina, który był prostszy w produkcji i bardziej niezawodny. W Związku Radzieckim broń nie musiała być ultranowoczesna i tam wymagane było, żeby ta broń była prosta i łatwa w produkcji, a natomiast karabin samopowtarzalny jest dużo bardziej skomplikowany w produkcji, zwłaszcza jeśli nie ma się odpowiednich technologii i dlatego też właśnie SWT-38, a później SWT-40 nie udało się w takich ilościach wyprodukować, żeby zaopatrzyć całą Armię Czerwoną. Wyprodukowano łącznie około, ciężko jest powiedzieć, bo jedne źródła podają 1,6 miliona, drugie prawie 2 miliony egzemplarzy. Jednak trzeba tutaj zaznaczyć, że to jest cały, cały ogół wyprodukowanych egzemplarzy, więc w jednym momencie no, nie wyposażono takiej liczby właśnie żołnierzy, nie wyposażono prawie 2 miliony żołnierzy w te karabiny, tylko ta liczba była nieco, nieco mniejsza. Zresztą Armia Czerwona była olbrzymia i w 1946 roku liczyła 5 milionów żołnierzy, ponad 5 milionów żołnierzy, więc jak widzimy, naprawdę liczba tej broni, liczba żołnierzy wyposażonych w tę broń była naprawdę nieduża. Jeśli ktoś jeszcze chce dodać sobie AWS-36, to ta broń była bardzo rzadko używana, kiedy tylko była możliwość, to ją nie używano, z racji na to, że nie była to broń udana. Natomiast jeśli chodzi na przykład o M1 Garand, czyli największego przeciwnika tej broni, no to jego wyprodukowano w liczbie 4,5 miliona egzemplarzy. To jest znacznie, znacznie więcej. To jest prawie raz więcej karabinów i praktycznie każdy żołnierz amerykański był wyposażony w broń samopowtarzalną. Natomiast żołnierz radziecki niestety nie. Też jest ta kwestia wyszkolenia bardzo istotna, bo żołnierze radzieccy byli dużo słabiej wyszkoleni niż na przykład żołnierze amerykańscy, więc też całkiem inaczej podchodzili do broni. Więc to jest całkiem inny kraj, inna sytuacja. Związek Radziecki wielokrotnie teraz się, można powiedzieć, idealizuje i w grach. Broń na przykład Związku Radzieckiego idealizuje się w grach, jednak ta broń była przeciętna i na przykład bardzo mi się podoba to, że w Rising Stormie, w modyfikacji Winter War, ta broń jest po prostu przeciętna. AWS jest bardzo słaby, Bardzo źle mi się grało AWS-em, natomiast SWT, no powiedzmy sobie, niekiedy Mosin jest pewniejszy, więc nie są to tak dobre bronie. Oczywiście to tworzyli twórcy właśnie modyfikacji te bronie, odpowiednio dopasowywali, ale tak mi się wydaje, że jak najbardziej oddali to, jakie te bronie były. Dużo moim zdaniem gorsze od M1 Garand, ale pomimo tego, jeśli ktoś chce, jeśli ktoś lubi te bronie, to może nimi zagrać, jak najbardziej te bronie komuś mogą się podobać. Ja na przykład lubię AK, a ktoś może uwielbiać AK, za to ja na przykład uwielbiam M1 Garand. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o AWS-36 i SWT-38 oraz SWT-40. Jak wam się te bronie podobają w grze Rising Storm? Oczywiście w modyfikacji Winter War, a jak w innych grach wypadają, czy są dobre, czy złe. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!